No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane panny. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od dwudziestego czwartego do trzydziestego mm, stycznia <laughs> dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie tylko i wyłącznie to, co dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat. Także bardzo, bardzo Was proszę, zanim zadacie mi jakiekolwiek pytanie, czy tutaj, czy na Facebooku, um, przeczytajcie najpierw ten opis pod filmem. Z góry Wam za to dziękuję. No a poza tym to co? Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli macie ochotę, um, napiszcie jakiś komentarz. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz i Wam się spodoba, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji. Dobra, moje drogie panienki, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. E, co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra. I karta opiekuńcza na nadchodzący tydzień. Ok. Co mamy? Inwencja twórcza. Super. Popisz się swoją kreatywnością. Rozkoszuj, rozkoszuj się tajemniczą siłą Twojej weny twórczej. Super. Dobra, talia dopowiadająca jest i lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Uuu, koło fortuny, no, koło się obraca, kochani, koło się obraca, jakaś zmiana losu przychodzi. Jesteście gotowi również na zmiany, bo to jest wasza energia, więc jesteście gotowi na zmiany w swoim życiu, na wprowadzenie zmian w swoim życiu. Wykorzystujecie szanse, które daje, nam, daje Wam los, tak? Ryzykujecie z czymś, tak? Ryzykujecie tą zmianę, ryzykujecie jakieś, em, nie wiem, nowe właśnie możliwości, nowe szanse, tak? Żeby zobaczyć, do czego one poprowadzą, tak? E, no, kochani, dla części z Was tutaj właśnie jakaś zmiana też miejsca zamieszkania się szykuje. Może myślicie o jakiejś przeprowadzce, o jakimś wyjeździe, em, może myślicie o jakimś zaryzykowaniu, zainwestowaniu w coś, bądź w kogoś, w jakąś relację. No ale kochani, szykują się jakieś zmiany i tu wydaje mi się, że z tym kołem fortuny zdecydowanie na lepsze, moi drodzy. Dobra, zobaczmy co dalej. Co miłego się może wydarzyć? Siódemka kielichów. Yy, mam wrażenie, że podejmiecie jakąś decyzję, ponieważ siódemka kielichów może oznaczać, że jest kilka opcji do wyboru i nie wiecie, na czym się konkretnie skupić, w co zainwestować, kogo wybrać, w którym kierunku pójść, tak? I trochę tak bujacie w obłokach, trochę właśnie być może wcześniej wymijaliście się od podjęcia jakiejś decyzji, być może to jest energia czyjaś, kochani, nie wasza. Ale w tym tygodniu mam wrażenie, że padnie jakaś konkretna decyzja i zostanie wybrany jeden z tych kielichów, jeden z tych pomysłów, jeden z tych idei, jedna z tych osób, tak? Dobra, zobaczmy, o co chodzi z tą siódemką e, kielichów.
A, szóstka buław, super. Hmm? Chcesz wyjść? Chodź. Sąd ostateczny, Eremita. Mhm. Królowa mieczy, trójka buław, dziewiątka mieczy, trójka mieczy. Mhm. Wiecie co, kochani, mam wrażenie, że część z Was, e, część z Was właśnie była w trybie eremity. To jest zresztą Wasza karta, moje drogie panny. I może oznaczać to kilka, kilka aspektów, kilka aspektów, kochani. Mam wrażenie, że tu w przyszłości doszło do jakiegoś zranienia, tak? Bo mamy tą trójkę mieczy. I to powodowało jakieś niepewności, lęki, jakieś trudne sytuacje w Waszym życiu. Przez to wycofaliście się troszeczkę z życia towarzyskiego, być może ogólnie z życia innych, tak? Bardziej zamknęliście się w sobie, pogłębiliście wiedzę o sobie, być może toczyliście swoją wewnętrzną taką prywatną walkę o coś, z czymś, z jakimiś swoimi demonami. To mogą być te demony, kochani, też po części z tą siódemką kielichów. Zastanawialiście sobie, co chcecie w życiu robić, kim chcecie być. Zastanawialiście się nad przyszłymi sytuacjami, relacjami być może, które nie wypaliły, które was rozczarowały, tak? I wyciągaliście pewne wnioski. To był czas takiej waszej dojrzałości, dochodzenia do dojrzałości, dochodzenia do prawdziwego wnętrza siebie, tak? Odnajdywania siebie. I kochani, ten proces został zakończony. Ten proces w tym tygodniu zostanie ukończony, tak? Jesteście już w tym etapie, że dokładnie wiecie, czego chcecie, wiecie, kogo chcecie, wiecie, w którym kierunku chcecie iść. Podkreślacie przeszłość grubą krechą, wyciągacie pewne wnioski i podejmujecie decyzję, że teraz idziecie w przód z, z mieczem uniesionym do góry, tak? Jesteście zwycięzcą. Że teraz, od teraz, w cokolwiek zainwestujecie, będzie waszym sukcesem. To jest zmiana myślenia, kochani. To jest zmiana myślenia was. Niedostrzeganie, to znaczy niedostrzeganie. Dostrzeganie oczywiście jakichś tam niekorzystnych opcji i błędów, ale nie kroczenie w ich stronę, tak? Znacie prawdę. To jest, to jest taka, wiecie co, mam wrażenie, że z tych kart płynie taka ogromna świadomość, świadom, świadomość siebie i świadomość tego, co też nadchodzi do was. Wy widzicie ponad, ponad maski, ponad iluzje. Mam wrażenie, że coś mocno rozwinęło się wewnątrz was, że cokolwiek przyjdzie w waszą stronę, czy to nowa osoba, czy nowa okazja, czy nowe hobby, czy nowa miłość, czy nowa przyjaźń, cokolwiek, wy zobaczycie na wskroś, że tak powiem, że już nic nie będzie w stanie was oszukać, ponieważ znacie prawdziwą wartość siebie, tak? Wygraliście niejedną bitwę w swoim życiu i to jest kolejna wygrana z tych bitew. Czujecie się pewni siebie, czujecie się gotowi na nowe podróże, czujecie się gotowi na eksplorowanie nowych terenów. I ta decyzja, to jest, to jest decyzja, którą podejmujecie w tym tygodniu, że koniec zamknięcia w sobie.
Mam wszystkie odpowiedzi, których poszukiwałem. Kończę pewien rozdział w swoim życiu i jestem gotowy na coś nowego. Jestem gotowy na nową podróż. Jestem gotowy na zwią- nowy związek, gotowa na nowy związek. Jestem gotowa na nową pracę, na nowe hobby, na nowe znajomości, na nowe przygody. I to jest bardzo ważna decyzja w waszym życiu. Tak? Dużo przyszliście, dużo przyszliście z tą królową mieczy, oczywiście. Macie mocno postawione granice, ale znacie swoją wartość i jednocześnie jesteście otwarci na to, co przychodzi z waszej strony. Do, do waszej strony, tak? Do was po prostu. <laughs> Wow. Także mówię, otwieracie się po prostu na nowe. To jest to, co, to jest to, co przyjemne właśnie w tym tygodniu będzie. Koniec z niepewnością, koniec z iluzjami, koniec z co by było gdyby. Nie ma co by było gdyby. Teraz to, co by było gdyby, bierzecie w swoje łapy i wprowadzacie to w swoje życie, tak? Mówię, bo jesteście zwycięzcą, bo dokładnie wiecie, czego chcecie, bo zostawiacie przeszłość za sobą, bo dokładnie znacie swoją wartość. Dobra, na co uważać? Ósemka buław. E, uważajcie na komunikację też z innymi. Uważajcie na komunikację z innymi, być może otwórzcie się na komunikację z innymi, bo to jest tak, wiecie, zaraz sobie dołożę kartę. Z jednej strony uważajcie na niepotrzebne kłótnie, nie wszczynajcie niepotrzebnych kłótni, konfliktów, takich rzeczy, ale z drugiej strony też właśnie wyjdźcie z tego trybu eremity i otwórzcie się na nowe możliwości i na kontakty z innymi, na komunikację z innymi. Yy, zobaczmy tą ósemkę buław. Mhm. Mhm. Tak, kochani, ale wy to dokładnie już tu wiecie. Czas wyjść z jakiegoś zamknięcia, czas wyjść z jakiejś klatki, ze starych przyzwyczajeń, czas się uwolnić, kochani, tak żeby zyskać też niezależność i żeby te nowe drzwi się mogły przed wami otworzyć, tak? Czas pożegnać stare życie i otworzyć się na nowe, ponieważ tutaj przyjdą do was różne możliwości, kochani. Przyjdą do was możliwości, nie wiem, nowego związku, być może założenia rodziny, być może właśnie nowe propozycje zawodowe, rozwojowe, cokolwiek, kochani, na cokolwiek tutaj czekacie. Więc ważne jest, żebyście znali swoją wartość, ważne jest, żebyście otworzyli się właśnie na te nowe rzeczy, żebyście uwolnili się od starych rzeczy, które trzymają was w potrzasku, które trzymają was w klatce, być może złotej klatce, ale jednak klatce. Czas się, kochani, uwolnić i otworzyć właśnie na jakieś zmiany w waszym życiu. Otworzyć się na komunikację, otworzyć się na możliwości nowe, na nowe cele. No, tak, tak, zdecydowanie tak. E, dobra, co w miłości?
Trójka pentakli, bardzo fajnie. Właśnie współpraca, współpraca i jeszcze raz współpraca. Kochani, jeżeli jesteście w stałej relacji, bądź w relacji, która dopiero co się rozwija, widzę bardzo fajne kontakty, bardzo fajne stosunki między Wami. Tu jest właśnie jak w ulu. Każdy wie, co potrafi, każdy wie, co może zrobić i jak może się przysłużyć, tak? Jest fajna współpraca w tej relacji, dobre dogadywanie się, pomaganie sobie nawzajem, super. E, Dla moich singli, no, ktoś taki może wkroczyć w Wasze życie. Ktoś również z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Być może poznacie tą osobę w środowisku pracy. Zobaczmy trójkę, e, trójkę pentakli. Mmm, królowa buław. Mrrr. <laughs> Być może ktoś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Rydwan. Tutaj raczek się znowuż nam pojawił. No i patrzcie, as pentakli i ósemka. Uhuhuhuhu, dziesiątka pentakli na spodzie, ósemka pentakli i, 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 i as pentakli. No dla moich singli zdecydowanie dużo pentakli, więc możecie tą osobę poznać właśnie na studiach, w pracy, w środowisku pracy. Ktoś bardzo dojrzały, może być ktoś z podznaku byka również. Mocno trygon ziemi Wam się zaznaczył, więc mówię, albo w środowisku zawodowym, albo szkolnym się poznacie, albo po prostu ta osoba jest mocno uziemiona, podobnie jak Wy. No i tu jest szansa na naprawdę bardzo fajną, stabilną relację, jeżeli dacie temu szansę. Możecie poznać się podczas jakiejś podróży, bądź być może jakaś podróż na jakieś szkolenie, bo ósemka pentakli to też jest rozwijanie swoich możliwości, to są szkolenia, to jest, to są inwestowa- to jest inwestowanie w siebie, więc możecie się poznać właśnie na jakimś takim kursie dodatkowym, szkoleniu. No i kochani, to będzie początek nowej przygody. Na pewno ogromna pasja między Wami, namiętność. Ta osoba będzie bardzo atrakcyjna, bardzo seksowna, będzie przyciągać Wasz wzrok, więc ym, będzie też ta namiętność. No ale kochani, dużo pentakli, mówię, plus ta trójka pentakli, więc tu jest szansa na fajny związek taki oparty na solidnych fundamentach, na stabilizacji. Ktoś, kto jest równy Wam i ktoś, kto nadaje po prostu na tych samych falach panny co Wy. Więc zdecydowanie szansa na nowe ziarenko, na nowy, na nowy fajny związek, który, tak jak mówię, razem z tym arcykapłanem i dziesiątką pentakli, jeżeli poszukujecie miłości na zawsze, małżeństwa, założenia rodziny, no to tu jest zdecydowanie szansa, żeby się po prostu zestarzyć z tą osobą, żeby założyć z nią rodzinę, żeby właśnie założyć związek małżeński, doczekać się dzieci, wnuków, psa, kota, czego tam chcecie, tak? Naprawdę bardzo, bardzo fajne możliwości. No kochani, jeżeli jesteście w świeżych relacjach, no to zdecydowanie w tym tygodniu coś może przyspieszyć. Może wybierzecie się w jakąś podróż, może mm, nawet jeżeli to nie będzie podróż taka fizyczna, to po prostu sprawy przyspieszą. Jeżeli w ostatnim czasie tak się spotykaliście, bo się spotykaliście, fajnie się wszystko rozwija, ale być może nie wiecie, do czego to prowadzi, to w tym tygodniu może dojść do jakiejś takiej konwersacji albo do podjęcia jakichś takich konkretnych decyzji, które odmienią troszeczkę wasz świat, tak? Wszystko się wywróci do góry nogami, ale w taki pozytywny sposób.
No i kochani, tutaj będą już poważne plany na przyszłość. Dla części z Was zaręczyny, zamieszkanie razem, bądź po prostu stwierdzenie, słuchaj, chcę Cię mieć na wyłączność, chcę rozwijać ten związek, chcę pracować nad tym związkiem, ponieważ widzę w tym ogromny potencjał na przyszłość, tak? Także, kochani, idziecie w bardzo dobrym kierunku, rozwija się to wszystko bardzo fajnie. Mówię, w tym tygodniu może kilka rzeczy Was zaskoczyć, że coś tutaj przyspieszy, jakieś mm, oświadczenia będą, jakieś konkretne decyzje na przyszłość, ale wszystko idzie naprawdę we właściwym kierunku, więc super. No a dla moich stałych związków, stałych związków, kochani, dla części z Was może tutaj się szykować właśnie jakaś ciąża z asem pentakli, szczególnie jeżeli w ostatnim czasie mocno współpracowaliście nad tym <laughs> i chcieliście poszerzyć swoją rodzinę. Mocno, mocno tutaj em, pracowaliście nad tym, może były jakieś problemy z tą ósemką pentakli, może trzeba było zasięgnąć opinii lekarza, może było jakieś leczenie wdrożone, czy coś w tym stylu. Kochani, w tym tygodniu e, sprawy mogą pójść naprawdę mocno do przodu, więc e, seksić się ile wlezie, że tak powiem, bo może zaskoczyć, kochani, i to będzie bardzo, bardzo miła wiadomość dla Was. Mm, dla części z Was może po prostu być też po prostu poszerzenie rodziny. E, może być niespodziewane, szczególnie jeżeli tutaj wy, wyrusz, wy, wyjeżdżacie w jakąś podróż, na jakiś weekend, będzie dużo pasji, dużo namiętności, e, będziecie ze sobą współpracować, no to może to też być po prostu z zaskoczenia razem z tym kołem fortuny. Może to być po prostu miłe zaskoczenie dla Was. Dla części z Was widzę tutaj inwestycje w przyszłość. Także, kochani, część z Was może szykuje się jakaś przeprowadzka z tym rydwanem, bądź jakaś podróż, wyjazd za granicę, czy coś w tym stylu. Może tam chcecie mm, osiąść na stałe, założyć rodzinę, zamieszkać. Dla części z Was może to być przeprowadzka do nowego domu, ponieważ As Pentakli to też jest dla mnie inwestycja w przyszłość. Razem z dziesiątką Pentakli może oznaczać dom, siedzibę, mieszkanie. E, może długo właśnie tutaj współpracowaliście, odkładaliście na ten projekt i w tym tygodniu uda Wam się albo znaleźć odpowiednie mieszkanie, albo podpisać jakąś konkretną umowę. Przepraszam. Przepraszam. Ale prawda, jak się kicha, to zawsze się mówi prawdę. Także, kochani, mogą się szykować po prostu jakieś inwestycje długoterminowe właśnie w tej relacji. Uch, ale był kich. Dobra, lecimy dalej. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Dwójka kielichów, piękna energia współpracy, dogadywanie się z innymi, więc kochani, tutaj nie widzę żadnych problemów, żadnych, e, żadnych kłótni, scysji, dobra współpraca z innymi ludźmi. Kochani, jeżeli jesteście singlami, to rozglądnijcie się, czy w waszym środowisku przyjacielskim nie ma takiej bratniej duszyczki, która nadaje na tych samych falach, bo to też może być informacja dla was. Ale mówię, poza tym stosunki z innymi bardzo prawidłowe, dużo miłości, dużo zrozumienia, współpracy, dogadywania się, więc tutaj o te kontakty z bliskimi nie musicie się absolutnie martwić. Dobra, zobaczmy pracę i finanse.
Czwórka kielichów. A cóż to za schowanie się? Mhm. Wiecie co? Część z Was, mam wrażenie, tu są takie dwie, dwie, dwie rzeczy. Dwie rzeczy. Jedna rzecz jest taka, że część z Was może się trochę już nudzić w pracy, którą wykonuje. Może dojść takiego do takiej stagnacji, nic się nie rozwija, Wy się nie rozwijacie, wszystko stoi w miejscu, jest tak ble, już nic Was nie cieszy. I może to być właśnie czas na zmiany, kochani. Może być czas na zmiany. Część z Was, mam wrażenie, może nie dostrzegać po prostu jakiejś nowej opcji, jakiejś opcji, mm, która, która stoi praktycznie przed Waszym nosem. A ponieważ jesteście zamknięci, że tak powiem, w tej swojej muszelce, zamknięci być może na nowe możliwości, być może to jest kwestia właśnie niedostrzegania mm, jakichś szans na rozwój, na zmianę w swoim życiu, ale mam wrażenie, że z tym kołem fortuny coś tu uda Wam się dostrzec jednak w tym tygodniu, że to jest taka bardziej przeszła energia. Bo jednak tutaj, wiecie, wychodzicie z jakiegoś potrzasku, coś się zmienia, coś się kończy, coś dostrzegacie, tak? No i kochani, tutaj jest to, yy, popisz się swoją kreatywnością. Więc może być tak, kochani, wiesz, to właśnie z tą czwórką kielichów i z tym popisz się swoją kreatywnością, to może być kwestia też takiej nieśmiałości z waszej strony, chociaż panny, nie podejrzewałabym was o, o nieśmiałość, aczkolwiek może się tak wydarzyć, że może macie jakiś pomysł, jakąś kreatywną ideę, którą byście chcieli rozwinąć, wprowadzić w życie, ale troszeczkę się wstydzicie, troszeczkę nie jesteście pewni właśnie tych decyzji ym, i tak nie do końca wiecie, czy w to zainwestować, czy też nie, tak? No zobaczmy tą czwórkę kielichów. O co tutaj dokładnie chodzi? Taka właśnie, takie niewierzenie w siebie trochę tutaj właśnie emanuje z tej karty. Trójka kielichów. A, jest ta siódemka kielichów. No i mamy to koło fortuny. Kochani, szykują się jakieś zmiany, zakończenia. Uuu, zdecydowanie zakończenia, zakończenia i jakieś nowe współprace. Aha, aha, aha. No, mocno taki zmianowy, że tak powiem, tydzień, kochani. Znowu pojawia się ta siódemka kielichów, czyli nie dostrzegacie, może macie więcej niż jedną opcję do wyboru. I kochani, nie, nie wiecie, co wybrać, albo nie dostrzegacie tych opcji. Te opcje mogą pochodzić, wiecie co, z, z waszych przyjaciół. Może ktoś wam tu proponuje jakąś współpracę, a wy do końca tego nie widzicie, boicie się zaryzykować, mm, może nie chcecie tutaj zmieniać czegoś w swoim życiu, może właśnie jest wam dobrze tak jak jest i bezpiecznie, może nie jest, wiecie, szał, pał, nie wiadomo co, ale jest stabilnie i bezpiecznie, tak? Ale pojawia się tutaj szansa na coś nowego, pojawia się szansa na coś nowego, pojawia się szansa na zmianę. I w tym tygodniu mam wrażenie, kochani, że trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, dać odpowiedź przyjacielowi, przyjaciółce bądź komuś ze znajomych, Że wchodzicie w to. I mam wrażenie, kochani, że Wy w to wejdziecie, że Wy zaryzykujecie, bo tu jest ogromna, e, ogromna zmiana w Waszym życiu. Świat mówi, że coś się kończy, coś nowego zaczyna. Śmierć, mówiąca o transformacji, to jest ta Wasza transformacja, która tutaj nachodzi. I sprawiedliwość, czyli szanse, nowe sprawiedliwe szanse do wykorzystania. Karma wraca, los się dla Was odwraca. No i mówię, szykuje się tutaj zdecydowanie nowa współpraca, być może gdzie trzeba będzie się wykazać kreatywnością, nowymi pomysłami z tym asem, nie asem kielichów, tylko paziem kielichów. Ale kochani, tu mamy ludzi, którzy być może nawet mają różne spojrzenia na pewne sprawy, ale świetnie się ze sobą dogadują. Także, kochani, tu jest naprawdę opcja na pójście naprzód, na rozwój, tylko kwestia jest taka, czy Wy zaryzykujecie i pójdziecie w to. I czy wykorzystacie tą szansę, bo szansa jest, szansa jest, tylko będzie wymagać od Was poświęcenia, będzie wymagać jakiejś drastycznej zmiany w Waszym życiu, tak? Kompletnej transformacji, takiej przemiany w Waszym życiu, ale zdecydowanie jest to szansa właśnie na sprawiedliwość, na zwrot karmy, na coś takiego realnego, fajnego w Waszym życiu. Więc decyzja należy do Was, kochani. Rada. Szóstka buław. Krocz z pewnością siebie. Ufaj sobie. Yy, bądź zwycięzcą, tak? Zachowuj się jak zwycięzca. To jest ta właśnie szóstka, szóstka buław, która jest tutaj. Więc przestań wątpić w siebie. Przestań e, udawać, że nie dostrzegasz jakichś rzeczy. Przestań się wstydzić. Wykorzystaj swoje właśnie kreatywne pomysły. Pokaż się ludziom. Pokaż, z czego jesteś zrobiony, zrobiona, tak? Mhm. Podnieś głowę wysoko, popraw koronę i zasuwaj dalej, tak? Po nowe szanse, po nowe zwycięstwa, po nowe możliwości, tak? Subcio. Okej. Zwierzaczka. Zobaczmy dla Was. Zobaczmy zwierzaczkę dla Was. <laughs> No tak. Mamy jelenia. Take the lead. Przejmij kontrolę, przejmij dowodzenie. Przejmij dowodzenie nad swoim życiem, nad sobą. Wstąp w rolę lidera i prowadź. Bądź dumny z siebie, ze swoich dokonań. Uwierz w siebie. <laughs> I mamy konika polnego. Take a, take a leap of faith. Tak. Zaryzykuj. Zaryzykuj. Zaufaj wszechświatowi, zaryzykuj. Uch, no kochani, będzie się działo w tym tygodniu. Będzie się działo u Was. E, dobra, jeżeli macie jakieś pytania, wybierzcie sobie numer jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję dla Was karty z odpowiedziami na te Wasze pytania. Pamiętajcie, że możecie wybrać jedną odpowiedź, możecie wybrać dwie, ile tam chcecie. Jeżeli macie więcej pytań, również możecie tutaj mm, rozplanować to tak, jak chcecie, w jaki sposób Wam będzie pasować. Ja losuję trzy odpowiedzi i jak Wy z tym postąpicie, to jest oczywiście Wasza, Wasza decyzja. Odpowiedź numer jeden, dwa i trzy. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, żeby się zastanowić, żeby tam przeanalizować, to zatrzymajcie sobie filmik. Ja odsłaniam nasze karty.
Odpowiedź numer jeden brzmi: nie przestawaj. Odpowiedź numer dwa brzmi: medytacja przyniesie odpowiedź. Mhm. I odpowiedź numer trzy brzmi: istnieje coś lepszego. Dobra, to by było na tyle, kochani. Życzę Wam powodzenia, udanego tygodnia. No i do zobaczenia za niedługo. Buziaki. Pa, pa.